Witajcie. Dzisiaj przed nami, taka wnikliwa analiza tekstu, który próbuje odpowiedzieć na jedno z chyba najtrudniejszych pytań.
Tak, tych fundamentalnych, prawda?
Dokładnie. Jak pogodzić to, że mamy wszechmocnego, kochającego Boga z tym, że istnieje grzech i zło?
To jest pytanie, które wraca od wieków.
No właśnie. Przyjrzymy się dzisiaj narracji z pierwszego rozdziału książki Patriarchowie i prorocy, E.G. White. Zobaczymy, jak autorka tłumaczy początki tego wielkiego konfliktu, tego, co wydarzyło się w niebie.
Czyli geneza zła niejako u źródła.
Tak. Naszym celem będzie zrozumienie tej argumentacji, wydobycie tych kluczowych wątków, zrozumienie logiki tego wyjaśnienia.
Okej.
A punktem wyjścia, co ciekawe, jest stwierdzenie z pierwszego listu Jana. Bóg jest miłością.
Fundament absolutny w tym ujęciu?
Tak. Ten tekst bardzo mocno to podkreśla, że miłość to jest jego natura, jego prawo. Coś, co jest niezmienne, wieczne.
Czyli nie jakaś cecha, tylko sama istota.
Dokładnie. Każdy akt stworzenia jest pokazany jako wyraz tej miłości, a jego rządy, jako błogosławieństwo dla wszystkich.
I co ciekawe, jak wspomniałaś, sama historia konfliktu ma być tego dowodem.
Tak, to paradoks, prawda? Że dowodem niezmiennej miłości jest historia buntu. No dobrze, ale idąc dalej, według tego źródła Bóg w stwarzaniu nie działał sam.
Nie, miał towarzysza, postać centralną.
Chrystusa.
Tak, Chrystusa, nazywanego Słowem, jednorodzonym Synem Bożym. Autorka podkreśla ich jedność w naturze, charakterze, celu.
I co ważne, On, jako jedyny, miał pełny wgląd w Boże plany. Tak.
Dokładnie, pełny wgląd we wszystko. Padają nawet te określenia z Izajasza, cudowny doradca, książę pokoju. To pokazuje tę wyjątkową pozycję.
Rozumiem.
I ta relacja ojca i syna jest tu absolutnie kluczowa. Narracja mówi, że ojciec działał poprzez syna przy stwarzaniu istot niebiańskich, aniołów też.
Czyli jest tu pewna hierarchia?
Tak, i to ważne rozróżnienie. Aniołowie są opisani jako wspaniali słudzy odbijający chwałę Bożą. Ale syn jest ponad nimi, jest wywyższony.
Ten cytat z listu do Hebrajczyków chyba o tym mówi.
Tak, odblask jego chwały, ten, który podtrzymuje wszystko słowem swojej mocy. To pokazuje wyjątkowość syna. Ale równie ważne jest to prawo miłości. Ono jest podstawą rządów Boga.
I z tego wynika wolność wyboru, tak?
No właśnie, wolność wyboru dla wszystkich stworzeń. Bóg w tej perspektywie nie chce wymuszonego posłuszeństwa. Chce służby, która płynie ze zrozumienia, z odwzajemnionej miłości.
Ale ta wolność, jak się okazuje, staje się No, polem dramatu.
Niestety.
A tu dochodzimy do tego punktu zwrotnego. Ta harmonia, opisana jako doskonała, oparta na miłości i dobrowolności, nagle zostaje zakłócona.
Ktoś nadużywa tej wolności?
Tak. I tekst wskazuje palcem bardzo konkretnie. Lucyfer, syn Jutrzenki.
Samo imię już jest znaczące, prawda? Niosący światło. Podkreśla tragizm tego, co się stało.
Dokładnie. Opisany jest jako istota niezwykła na początku. Pierwszy z cherubów nakrywających.
Co w tej symbolice biblijnej oznaczało najwyższy zaszczyt. Kogoś, kto stał tuż przy tronie Boga. Doskonały, nieskalany.
Aż trudno uwierzyć, że taka istota mogła upaść.
No właśnie. A ten upadek jest przedstawiony nie jako coś nagłego, ale jako proces. Stopniowy, wewnętrzny.
Jak to się zaczęło?
Od czegoś subtelnego, jak to ujmuje autorka, od pobłażania pragnieniu wywyższenia się. Jego własne piękno, mądrość, dane przez Boga stają się powodem do pychy.
Czyli dar obraca się przeciwko dawcy.
Można tak powiedzieć. Cytowany Ezechiel mówi, że ta wyniosłość serca zniszczyła jego mądrość. A potem ta wewnętrzna decyzja, ten manifest z Izajasa przytoczony w tekście „Swój tron wyniosę ponad gwiazdy Boże, zrównam się z Najwyższym”.
To brzmi jak jawny bunt.
Zaczyna pożądać chwały i hołdu należnego tylko Bogu. I władzy, która w tej narracji jest przywilejem Chrystusa. Co ciekawe, źródło pokazuje, że zło zaczyna się wewnątrz, w ukrytym zwróceniu się k sobie.
Ale to wewnętrzne zwrócenie zaczyna oddziaływać na zewnątrz. To dążenie do samouwielbienia wzbudza niepokój u innych aniołów, tych wiernych.
Tak, i tekst opisuje sceny niebiańskiej rady. Są tam próby przemówienia Lucyferowi do rozsądku.
Kto próbuje?
Aniołowie, ale też sam Syn Boży, przedstawiają mu argumenty, wielkość Stwórcy, świętość Jego prawa.
Aniołowie?
To jest pokazane jako akt miłości, próba ratunku.
Ale bezskuteczna.
Niestety, spotyka się z oporem. Tekst mówi, że Lucyfer pozwolił, by zazdrość o Chrystusa zawładnęła jego myślami.
I co robi Bóg w tej sytuacji?
Reaguje, zwołuje, jak czytamy, wszystkie zastępy niebieskie. Ale celem nie jest potępienie Lucyfera.
A co?
Ponowne, jasne przedstawienie pozycji Syna, jego roli w stworzeniu, faktu, że od niego pochodzi wszelkie życie i że należy mu się hołd.
I jak reagują aniołowie?
Tekst maluje obraz radości. Aniołowie z radością uznają zwierzchnictwo Chrystusa. Lucyfer też się kłania, ale...
Ale wewnątrz jest inaczej.
Tak. Autorka opisuje to jako dziwną, gwałtowną walkę w jego sercu. Prawda i lojalność walczą z zawiścią, z pychą. On już nie docenia tych zaszczytów, które dostał.
Uważa, że mu się należą, albo że zasłużył na więcej?
Dokładnie. Zaczyna myśleć, że sam zdobył swoją pozycję i mądrość i otwarcie pyta, dlaczego Chrystus, a nie ja, ma być wywyższony?
I ta wewnętrzna walka niestety nie prowadzi do opamiętania.
Wręcz przeciwnie.
Po tym zgromadzeniu Lucyfer zmienia taktykę. Zaczyna działać w ukryciu.
Jak?
Opuszcza swoje miejsce przy Bogu i zaczyna metodycznie siać niezadowolenie wśród innych aniołów. I robi to, bardzo podstępnie.
To znaczy?
Pod pozorem troski o dobro nieba, szacunku dla Boga, zaczyna siać wątpliwości co do Bożych praw. Sugeruje, że może one są dobre dla niższych istot, ale aniołowie, oni są wyżej, nie potrzebują takich ograniczeń, wystarczy im własna mądrość.
Czyli podważa autorytet Boga.
I przedstawia wywyższenie Chrystusa jako niesprawiedliwość wobec siebie, jako zagrożenie dla wolności wszystkich aniołów.
Brzmi jak propaganda.
Dokładnie. Narracja E. G. White bardzo mocno podkreśla to wyrafinowanie. Lucyfer wykorzystuje zaufanie, miłość innych aniołów, żeby zaszczepić w nich własną nieufność.
Nie mówi wprost.
Raczej zniekształca Boże zamiary. Przedstawia je w fałszywym świetle, by budzić niepokój. I stosuje manipulacje, prowokuje innych do wyrażania wątpliwości, a potem używa ich słów jako dowodu, że niezadowolenie jest powszechne.
Utrzymując przy tym pozory lojalności.
Tak. Twierdzi, że zależy mu na stabilności nieba, ale jednocześnie mówi, że potrzebne są zmiany. Kreuje się na obrońcę wolności aniołów, a tak naprawdę podżega do buntu. Obraz mistrzowskiego zwodziciela.
Ale czy wszyscy mu ulegają?
Nie, na szczęście nie. Tekst mówi wyraźnie, że była duża grupa lojalnych aniołów. Oni się przeciwstawiali, bronili mądrości i sprawiedliwości Bożego porządku.
Próbowali rozmawiać z tymi wątpiącymi?
Tak, starali się ich pogodzić z wolą Bożą. Przypominali o pozycji Chrystusa, o harmonii, która panowała wcześniej. Nalegali, by porzucili te buntownicze myśli.
A jak w tym wszystkim zachowuje się Bóg wobec samego Lucyfera?
I tu autorka kładzie ogromny nacisk na Bożą cierpliwość, na miłosierdzie. Ten duch niezadowolenia to było coś absolutnie nowego, obcego.
Nikt nie wiedział, jak na to reagować.
Nawet sam Lucyfer, jak sugeruje tekst, na początku nie do końca rozumiał, dokąd go to prowadzi. Dlatego Bóg w tej interpretacji nie działa gwałtownie. Wielokrotnie próbuje go przekonać.
Pokazuje mu jego błąd.
Tak, przedstawia dowody, że jego zarzuty są bezpodstawne, ukazuje katastrofalne skutki buntu i, co bardzo ważne, tekst mówi wprost: Lucyfer został przekonany.
Został przekonany, to dlaczego?
Zobaczył sprawiedliwość Bożych ustaw, zrozumiał, że powinien je uznać, wydawałoby się, że tu powinien być koniec.
Ale nie był. To chyba jeden z najbardziej dramatycznych momentów tej narracji. Staje przed ostatecznym wyborem. Przyznać się, poddać, wrócić albo otwarcie zerwać.
I tekst mówi, że był blisko powrotu, poczuł Bożą miłość, zrozumiał błąd. Ale wtedy pycha.
Pycha.
Myślę o tym, że miałby się przyznać do pomyłki. On, tak wysoko postawiony, podziwiany, to było dla niego za dużo. Nie mógł znieść myśli o upokorzeniu.
Czyli duma nie pozwoliła mu się wycofać.
Co więcej, w tym krytycznym momencie Boże miłosierdzie i cierpliwość zinterpretował na opak.
Jak?
Zamiast zobaczyć w tym miłość, zobaczył słabość Boga, potwierdzenie własnej siły. Że Bóg musi się z nim liczyć. Okopał się na swoim stanowisku.
Odrzucił ostatnie ostrzeżenia.
Tak. Tych lojalnych aniołów nazwał pogardziwie omamionymi niewolnikami i ostatecznie ogłosił: nigdy więcej nie uznam zwierzchnictwa Chrystusa. Będę walczył o swoje.
I co z jego zwolennikami?
Tu pojawia się kolejny, chyba najtragiczniejszy akt manipulacji. Wiedząc, że sam już nie zawróci, przynajmniej w swoim mniemaniu, powiedział aniołom, którzy za nim poszli, że oni też zaszli za daleko, że Bóg im nie przebaczy.
Tak. Chociaż to nie była prawda.
Tekst wyraźnie zaznacza, że nie była. Dla nich droga powrotu była otwarta, ale Lucyfer wmówił im co innego. Powiedział, jedyna opcja to walka o wolność, siłowe zdobycie praw.
I tak niosący światło staje się.
Szatanem, przeciwnikiem, oskarżycielem, obiecuje im nowy, lepszy porządek, rzekomą wolność. I wielu aniołów, zwiedzionych, idzie za nim w otwarty bunt.
Ten cały opis jest dramatyczny. I prowadzi nas do tego pytania, które zadaliśmy na początku, które nurtuje tak wielu. Dlaczego? Dlaczego Bóg, mając moc, wiedzę, nie zniszczył szatana i jego zwolenników od razu, w momencie tego buntu?
No właśnie. Dlaczego pozwolił, by zło zaistniało, rozprzestrzeniło się?
Jak odpowiada na to ten tekst?
Odpowiedź jest złożona i wynika z tej natury Boga jako miłości. Po pierwsze, jak już mówiliśmy, Bóg pragnie służby z miłości, z przekonania o Jego sprawiedliwości, nie ze strachu. A natychmiastowe zniszczenie siłą mogłoby być odczytane jako akt tyranii przez inne istoty. Mogłoby zasiać lęk, a nie umocnić zaufanie i miłość. Problem grzechu nie zostałby rozwiązany u źródła. Duch buntu mógłby wrócić.
Czyli to by nie rozwiązało problemu na dłuższą metę.
Tak sugeruje tekst. Dlatego Bóg w tej opisanej mądrości podjął inną decyzję. Pozwolił szatanowi działać dalej.
Pozwolił. To nie znaczy, że się zgadzał.
Absolutnie nie. To strategiczne dopuszczenie. Żeby te zasady, na których szatan oparł bunt, egoizm, pycha, kłamstwo, mogły się w pełni rozwinąć. Żeby pokazały swoją prawdziwą, niszczycielską naturę.
Przed kim?
Przed całym wszechświatem. Chodziło o to, by działania szatana stały się naoczną, niepodważalną lekcją dla wszystkich.
Lekcją o czym?
O tym, jakie są nieuchronne konsekwencje odrzucenia prawa miłości, odrzucenia Bożego autorytetu.
W tej interpretacji cały ten bunt, jego tragiczne skutki także tu na ziemi mają być wiecznym świadectwem zgubności grzechu.
Czyli celem tego długiego, bolesnego procesu jest co?
Ostateczne zabezpieczenie wszechświata przed powtórką i ostateczne potwierdzenie Bożej sprawiedliwości, miłosierdzia i niezmienności Jego charakteru opartego na miłości.
Spróbujmy to podsumować. Kluczowe wnioski z tej narracji. Zaczynamy od Boga miłości, który daje wolną wolę.
Tak.
Lucyfer, wspaniała istota, nadużywa tej wolności. Kieruje nim pycha, zazdrość wobec Chrystusa. Inicjuje bunt, stosując manipulację.
Bardzo wyrafinowaną.
A kluczowa w tym tekście jest Boża odpowiedź. Nie natychmiastowa destrukcja, ale pozwolenie, by bunt i jego zasady się rozwinęły.
Żeby zdemaskować naturę zła i jego skutki. Przed wszystkimi. Na zawsze.
Czyli to ma być wieczna lekcja potwierdzająca Bożą sprawiedliwość i miłość. Można powiedzieć, że według tego źródła najważniejszy nie jest sam bunt Lucyfera, ale ta Boża decyzja, by pozwolić złu się objawić.
Ryzykowny, długofalowy krok, mający na celu ugruntowanie wszechświata w miłości, a nie w strachu.
Tak.
Rzeczywiście ten fragment przedstawia złożony, kosmiczny dramat jako wyjaśnienie pochodzenia zła. I co wydaje mi się szczególnie interesujące, to jak ta narracja pokazuje to napięcie między darowaną wolnością a potrzebą porządku opartego na prawie. W tym wypadku prawie miłości.
To fundamentalne napięcie.
Tak. Historia Lucyfera, jak ją tu opowiedziano, bunt z pychy, podstępne kwestionowanie autorytetu, tragiczne konsekwencje, to prowokuje do myślenia.
Zdecydowanie.
I zastanawiające jest, jak ta dynamika może rezonować poza tym czysto teologicznym kontekstem. Jakie uniwersalne pytania o granice wolności, o naturę władzy, autorytetu.
Mhm. O skutki buntu, nawet tego, który wydaje się mieć szlachetne hasła.
Wyłaniają się z tej pradawnej opowieści o upadku niosącego światło. To z pewnością temat do dalszej osobistej refleksji dla każdego, kto się z tym zetknie.